Dobra. Tu, proszę Państwa, ile toreb? Wszystko idzie do ludzi. Wszystko idzie do ludzi. A tutaj jest samochód. Bus nadziei do nowego życia. Bus nadziei do nowego życia. To jest właśnie tym samochodem były przywiezione dary. Jezus drogą, prawdą, życiem. To jest właśnie firma, ten challenge, Chrześcijańska Misja Społeczna, która organizowała tą Wigilię. Jakby ktoś chciał pomóc, to jest podany telefon. sześćset trzy dwieście pięćdziesiąt siedem dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. sześćset trzy dwieście pięćdziesiąt siedem dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Do Piotra, do Challenge Chrześcijańska Misja Społeczna. Jakby ktoś chciał pomóc potrzebującym. Tym samochodem wóz nadziei do nowego życia będą przywiezione dary, które będą rozdane dla ludzi potrzebujących. Oddział Elbląg. Chrześcijańska Misja Społeczna, organizatorem dzisiejszego spotkania. Tu są koledzy. Co, a co mówi ten Jana trzy szesnaście?
Ten. Jana co mówi?
No trzy szesnaście.
Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. Alleluja. Prostą wiarą otrzymujemy życie wieczne.
Alleluja. Gratuluję, znasz Pismo Święte na piątkę, tak?
No, tak, no na piątkę może nie, ale na tyle, co Bóg objawia, to znam.
Ale, ale swój czas poświęcasz, nie?
No, no tak, bo to jest pokarm, nie?
Na, dla ludzi potrzebujących.
Pokarm dla, dla duszy, nie? Słowo Boże.
Właśnie. Tu jeszcze jest młoda dziewczyna. Powiedz, że poświęca swój czas dla, dla ludzi potrzebujących pomocy. A jak masz na imię?
Nikola?
Nikola. Zobaczcie, Nikola zamiast grać w Minecrafta, to pomaga. Tutaj stoi dwie, trzy, cztery godziny, tak? I pomaga. I nie marzniesz i się cieszysz, tak? To ci gratuluję, że masz takiego dużego plusa u Pana Boga. To coś powiesz?
Dziękuję. <laughs> Wszystkiego dobrego.
Wstydzi się dziewczyna, ale super.
No, ja nie, ja nie lubię kamery strasznie.
Nie lubisz kamery.
A.
No, chcemy dlatego tutaj cię uwiecznić, nie? Że tutaj dzisiaj byłaś.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy. Nikola, Nikola, o, to od... Nikola,
Pozdrawiamy.
Hej, pozdrawiamy.
jak ty masz na imię, bo jak masz na imię?
Na tle pięknej choinki.
I Krzysiek, Krzysiek tak to go widzą, tu zawsze mówi piękne kazania.
Chwała Bogu.
Przyjdźcie na plac posłuchać.
Cześć, pozdrawiamy.
Pięknie śpiewa. Kto chce usłyszeć o Bogu, będzie wam, czy, będzie wam śpiewał z Pisma Świętego, bez Pisma Świętego, nie?
Dokładnie, zapraszamy.
Bo on zna na pamięć, także zapraszamy. Chwała Bogu.
Dziękuję.
A